Nie odpowiesz, odpadasz. Grupa A, grupa B. Wybierz sobie teraz, w której będziesz grupie. Ok, lecimy. Pytanie pierwsze dla grupy A brzmi: czy człowiek ma więcej kości niż zębów? Oczywiście, że tak, mamy dwieście sześć kości, natomiast tylko trzydzieści dwa zęby. Kto odpowiedział dobrze, przechodzi do pytania drugiego, ale zanim to, pytanie pierwsze dla grupy B brzmi: czy trup pozostawiony na słońcu może się opalić? Oczywiście, że nie, moi drodzy, po śmierci metabolizm, y, ustaje, więc skóra nie reaguje już na słońce w taki sposób jak za życia. Kto odpowiedział dobrze na pytania pierwsze, przechodzi do pytania drugiego. Pytanie drugie dla grupy A brzmi: Radom, radon, rodan. Który jest gazem szlachetnym? Moi drodzy, Radom to miasto, Rodan to rzeka, a radon to pierwiastek chemiczny, gaz szlachetny, symbol R N. Pytanie drugie dla grupy B brzmi: P T, H G, O. Który z wymienionych pierwiastków ma najdłuższą nazwę po polsku? Odpowiedzcie sobie sami. P T to platyna, H G to rtęć, O to tlen, zatem P T to dobra odpowiedział. Odpowiedź. Kto odpowiedział dobrze na pytanie drugie, odpowiada na ostatnie pytanie trzecie, grupa A. Zegar pokazuje trzynastą czterdzieści pięć. Ile minut zostało do godziny piętnastej? Zostało siedemdziesiąt pięć minut, natomiast pytanie trzecie dla grupy B brzmi: jaką liczbę trzeba dodać do trzydziestu siedmiu, żeby otrzymać sto dwanaście? Również siedemdziesiąt pięć. Jak Wam poszło?